Cześć dzieciaki! Dziś nauczymy się wszystkich miesięcy w roku. Każdy miesiąc to wyjątkowy czas, pełen przygód i zmian w przyrodzie. Gotowi? Zaczynamy! Styczeń. Styczeń to pierwszy miesiąc roku. W wielu miejscach pada śnieg, a dzieci budują bałwany. Luty. Luty jest krótkim miesiącem. Obchodzimy wtedy walentynki. To czas, kiedy świętujemy miłość i przyjaźń. Marzec. Marzec wita wiosnę, a dni stają się coraz dłuższe. W tym miesiącu możemy zobaczyć pierwsze kwiaty. Kwiecień. Kwiecień przynosi deszcze, które są potrzebne do wzrostu roślin. To czas, gdy wszystko zaczyna budzić się do życia. Maj. Maj to piękny miesiąc pełen kolorowych kwiatów. W Polsce obchodzimy wtedy Dzień Matki. Czerwiec. Czerwiec to czas wakacji. Dzieci kończą szkołę i zaczynają lato pełne zabaw na świeżym powietrzu. Pierwszego dnia miesiąca obchodzimy Dzień Dziecka. Lipiec. Lipiec to najcieplejszy miesiąc roku. Wiele rodzin wyjeżdża na wakacje nad morze lub w góry. Sierpień. Sierpień to czas, gdy zbieramy plony z ogrodów. To również ostatni miesiąc wakacji przed powrotem do szkoły. Wrzesień. Wrzesień oznacza początek roku szkolnego. Liście na drzewach zaczynają zmieniać kolory, zapowiadając jesień. Październik. Październik to miesiąc, kiedy świętujemy Halloween. Liście spadają, a przyroda przygotowuje się na zimę. Listopad. Listopad jest miesiącem refleksji. To czas, gdy dni stają się coraz krótsze, a my myślimy o tych, którzy odeszli. Grudzień. Grudzień to magiczny miesiąc pełen świątecznych przygotowań. Święta Bożego Narodzenia przynoszą radość, wspólne chwile z rodziną oraz prezenty. Teraz zróbmy szybką powtórkę. Powtarzajcie ze mną. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Brawo! Udało Wam się nauczyć wszystkich miesięcy. Pamiętajcie, że każdy z nich jest inny i wyjątkowy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Polub nasz kanał. Czas na dzieci.